Siemano ekipa! Dzisiaj na filmiku będziemy testować, wydaje mi się, że nowe wyrzutnie, dwie nowe wyrzutnie, a jeżeli to nie są nowe wyrzutnie i po prostu jestem łbem, to mi to napiszcie. E... Mercury i Neptun. Są to dwie pozycje od Jorge w kalibrze dwadzieścia milimetrów. Mercury wydaje mi się, że kosztuje czterdzieści dwa złote niecałe, Neptun niecałe czterdzieści złotych, oczywiście bez kodów rabatowych. Z kodem MASAKRA macie minus piętnaście procent zniżki na te wyrzutnie, jak i na cały asortyment, także polecam, jeżeli się spodobają. Ja osobiście nie przeglądałem sobie filmików, jak one strzelają. Nie zawsze chcę, czasami lubię się po prostu zaskoczyć i nie spoilerować sobie. Bardzo fajna rzecz w tych tanich wyrzutniach, tutaj akurat mamy dwa ląty, mamy lont podstawowy i lont rezerwowy, więc to jest naprawdę mega plus Jorge. Macie tutaj plusika ode mnie. Jeśli chodzi o, daj, weźmy sobie najpierw wyrzutnię Mercury. Mamy tutaj kategorię F dwa, dwadzieścia pięć strzałów, kaliber dwadzieścia milimetrów, kod produktu J W zero dziesięć. Jeśli chodzi o Neptuna, sprawa wygląda bardzo podobnie, również dwadzieścia milimetrów, dwadzieścia pięć strzałów, kod produktu J W zero jedenaście. No i różnica jest dwóch złotych, więc jestem ciekawy, czy e, będzie różnica jakakolwiek w e, odpaleniu, czy będziemy widać różnicę, czy po prostu są zupełnie inne efekty. A osobiście nawet nie czytam efektów, bo chciałbym sobie po prostu się zaskoczyć, jak, ona, jak one strzelają. Więc wydaje mi się, że tyle. Tutaj jest bardzo ciekawe, na jednej i na... Tak jest, na jednej i na drugiej są bardzo fajne znaczki, zobaczcie. Piłeś, nie odpalaj, piłeś, nie odpalaj, to prawie tak jak piłeś, nie jedź, nie? Więc naprawdę szacun. Pierwszy raz chyba widzę w ogóle na wyrzutniach, na fajerwerkach, że jest znaczek po alkoholu nie odpalamy. No ja wam to również powiem, nie odpalajcie. Nie odpalajcie po alkoholu, e, bo <laughs> różne rzeczy, przeważnie jakieś rzeczy, które się złe dzieją z fajerwerkami, to są po jakichś substancjach lub alkoholu, która też jest również substancją psychoaktywną, nie? Żeby nie było. E, więc słuchajcie, no jak już odpalamy, no to na trzeźwo, na trzeźwo, na trzeźwo. No i tyle. Ech, zapraszam oczywiście na swojego Instagrama Banger Masakra. No i bez zbędnego gadania lećmy testować, także widzimy się zaraz. No i dobra, leci najpierw wyrzutnia Neptun.
Uuu, naprawdę dobrze. Naprawdę, jak na taki mały kaliber, naprawdę fajnie. Dobra, odpalamy wyrzutnię Mercury. No, powiem wam, sztosiwo. Naprawdę sztosiwo. O, ten crackling na końcu, mega sprawa. Ech, dobra, słuchajcie, e, pierwsza jak i druga wyrzutnia, bardzo ładna. Z tej pierwszej nie wiem, co się działo, ale te strzały niektóre wyżej, niektóre niżej, niektóre efekty były dwa razy większe, niektóre dwa razy mniejsze, więc kurde, nie wiem, dziwne, ale generalnie fajna wyrzutnia. Daję ósemkę, e, druga wyrzutnia troszeczkę lepiej wypadła, więc e, myślę, że osiem i pół dam. No, myślę, że osiem i pół dam. Ale obydwie naprawdę poprawne i finał bardzo fajny, więc jak najbardziej spoczko. Dobra, widzimy się w kolejnym. Siemano.